Siemanko wszystkim, na samym wstępie do tego filmu chciałem wam tylko przekazać, że będzie on zawierał dosyć dużo przekleństw, także jeżeli wam to przeszkadza, to po prostu nie oglądajcie, a jeżeli wam nie przeszkadza, to zapraszam do oglądania i łapkowania tego filmu. Trzymajcie się. Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Bronczek.
Cześć siemanko, witajcie, z tej strony mafiasolec.
O kurwa, tak samo jak ja widzę dzisiaj.
Imprezka.
I witamy was w kolejnym odcinku, ta imprezka, szczególnie ta 60 za tobą.
<laughs> Nie widziałem, poczekaj, rzucę okiem. No faktycznie powiem ci.
<laughs> I witamy was w kolejnym odcinku na Polskiej Wsi, na boluśowo V2. I tak jak zapowiadaliśmy już kurwa chyba z miesiąc temu, <laughs> dzisiaj kiszonka i Bolek dzisiaj będzie ze mną pojeżdżał, a nasz kombajnista nie wiem gdzie jest, chyba jadzie.
Tak. Chuju!
<laughs> Jadzie nasz kombajnista.
<laughs>
Jest z nami Adaś oczywiście.
Siemaneczko, witam serdecznie.
No i lecimy sobie z kiszoneczką. Pozwoli, że <laughs> Bolek, że ja pierwszy się załaduję dzisiaj.
Pozwól, ale...
O Boże, jak ona je się rzuca, ty!
Rzucaj
Jadź.
No ja tak samo.
się.
Dobra, panie mister Dom 15, proszę prowadzić na pole.
Nie ma problemu.
Ty po mojej niosce przyjechałeś.
Ale ładny, ładny rozrzutnik.
Dzięki ty, ja będę rozrzucał tą kiszonkę od razu na pole.
No Boże, to niezła kiszonka, gościu.
Czekaj, miota mną jak szatan. Ale tu głośno.
To niezła kiszonka, co?
No.
A które to twoje pole jest? To po
<laughs> I to
O, <laughs>
prawo chyba.
kurwa, tylko dwie kukurydzy zostały.
obydwa ty.
Ej, a miałeś mi jedno sprzedać.
Stary, wszystko wycięli w piździe.
Zacznijmy od tej strony, dobra?
O, ale jeździsz cały czas środkiem, to którą stroną ty zaczynasz?
Od prawej.
A, dobra, tu uważaj na drzewo, bo kurwa z ochrony środowiska się przypierdolą.
Jebać ci to.
Jadź.
Znalazło. Czekaj.
No nie trąb.
Chyba też te nagrywanie włączę.
Co trąbisz, baranie?
Jak jeździsz, ty penisie.
Jaki ładny klimat.
Jest.
I lagów nie ma. <laughs>
O, to nowość, co?
O kurwa.
Ty czekaj, bo ja nie wiem, czy to sypie.
Poczekaj, bo...
Ja pierdolę, ja zaraz będę full.
Ta! O kurwa, to nie ze zakładki.
<laughs> To nie jest rozrzutnik.
Ty no, może do końca dojadzie.
No nie żartuj.
No nie żartuję.
No ile masz?
Aha.
50.
O kurwa.
To ile ty masz tego?
5 ton!
No to kurwa, to nieźle sypie.
To ładnie się tutaj bawić, naprawdę.
No twoja tak nie dawała urodzajnie.
No jak nie? Może to moja była pewnie
Nie, bo
Bo moja
chuj.
ja teraz, wiesz, naprawiłem sieczkarnię.
Wiesz czemu? Bo moja w chu nie puściła.
<laughs>
Bardziej wiechu. <laughs> O Boże, wiechu, czekaj, bo 84%.
Tuj. Brrr, chowaj się.
Ty, ja chyba się przeczepię ogólnie.
Czemu? A nie
Zobacz na mój rozrzutnik, zobacz na mój rozrzutnik. Weź podejdź.
Aha, no faktycznie widzę, nie, ja widzę. To powiem ci zajebiste te, nie brytwanny, tylko naprawdę te burty są kozackie.
Nie, no fajnie. Boże.
Ty, stój, dobra, Krzysiek, czekaj, kurwa.
Kurwa, nic nie widzę. Już? A ty, ale jeszcze 3/4 rozrzutnika.
100%.
Stój.
Jadź na skuśkę przez pole moje. Dawaj poprzeczniak.
Dobra, czekaj, ja sobie przejadę przez twoje pole, ja jadę się wysypać, bo widzę, że w ten rozrzutnik jednak dużo nie wchodzi i wezmę po prostu ciapka.
Dawaj jeszcze raz poprzeczniak.
O, dasz radę? Wykręcił, dawaj.
Ja, ogólnie to testy tego rozrzutnika, to nówka sztuka przyjechała z Bednar prosto.
Sztuka, sztuka.
Nie, ogólnie chciałem przetestować ten rozrzutnik, czy w ogóle będzie na niego kiszonka wchodziła, no ale sami widzicie co się dzieje, te nadstawki w ogóle no nie działają w sumie, no dobra, no zaraz wezmę trzydziechę i przepalę tam, przepalę z przyczepką.
Chyba z Bielska Białej. Ty jak przeszedł. Przeładowcą.
To w sumie na ten rozrzutnik wchodzi tylko tyle, ile bez zastawek, nie?
Tak. Uważaj, tu pierdolnie rura, ty. Mówiłem. <laughs> Co kurwa, gałąź zawadził. O Boże, mówiłem, że jebnie.
<laughs>
Szkoda, że Bronczka nie było.
Poczekaj, rurę składam.
A. Nie, w prawo jedź, w prawo. Dobra. Myślę, żebyś w prawo poleciał.
Ale nie, ale co mi to da, jak on tak o tą gałąź zawadzi?
O kurwa, dzieje się to samo co u ciebie. Jezus! Bolek!
Ej, do tyłu, do tyłu, no co?
O kurwa, co się stało? Przyjdź tu, zobacz.
Wyjebało w kosmos.
O Boże, to
Jestem w domu i przychodź.
Patrz.
kurde, zajebisty rozrzutnik poleci.
O!
<laughs> Się zakopał, kurwa, patrz.
Stanął mu.
Poczekaj, chodź go popchniemy, bro, chodź Adaś.
Ja
No trzymam,
Poczekaj, poczekaj,
pierdolę.
już go pcham.
jedź do przodu.
O,
Będziemy się pchać.
Ja już go pcham, dawaj.
czekaj, idzie, idzie.
Pcham go, pchaj go, Bolek.
Idzie, idzie, jest, poszło, dzięki
Pchaj go, pchaj go, pchaj go.
Poszedł,
Patrz,
chłopaki.
jak wyrwał, ej, jak
sąsiedzka pomoc w chuj.
Ja pierdolę.
wyrwał na koła, aż mi rozrzutnik ze mną wybił.
O Boże, poczekaj, Adam, poskaczmy tu trochę, poczekaj.
<laughs> Dawaj, ubijamy, ej, ja to jak ten, jak w sobotę Mazdą ubijałem wjazd tutaj, mogę tą kiszonkę przyjechać ubić, kurwa.
Dawaj, kurwa. O Boże, dobra, chodź, idziemy, bo to robota sama się nie zrobi.
Czy nie?
O kurwa, dobra Bolek, przyjadziesz, to ubijesz to, co?
No, tak.
<laughs> Leonem.
O kurwa, przyczepa się odczepiła.
O, ty, stanął.
Jedź.
<laughs>
<laughs> Jedź. Dawaj, dawaj, dawaj.
Cisnę. 10, 9, 10.
Ej, czemu to tak się dzieje z tą kiszonką, że się w jedno miejsce nagle wysypuje?
No bo musisz szybciej pojeżdżać.
Chłopie, jak ja nacisnąłem Q, nawet nie zdążyłem odjechać, to już było wypierdolone całe.
Albo kliknąć Q i wyłączyć.
No ale no to mówię, bo tu trzeba szybko, bo te pryzmy są małe, nie?
No to za dużo Zbyszków tam.
Bo no na polską wieś przecież nie dam ci pryzm 100 ton. One mają po 60-70 ton może.
Ty, ile ty tam masz na przyczepie?
Ja 56 dopiero.
O kurwa, będę musiał jeszcze postój robić.
No to trzeba było ugnieść. Dawaj dwa razy poprzeczniak.
Dobra, tutaj to nie jadę, mam drogę.
Jak?
Raz trzeba było po drodze, ale kurwa, dobra.
Jedź.
A potem kurwa wójt ciebie...
A łazę z mi światłami, stary, oślepiłeś mnie.
O kurwa, gdzie ty o Jezus!
No mnie oślepił.
<laughs> Oślepiłem go, poszedł barierkiem.
Chłopie, jakiego laga nagle dostałem przez te światła.
No ja wiem, <laughs> no ja mówię, że mnie, no przecież mnie oślepił, nie?
No, to dawaj, ja bez wstecznego będę jeździł.
Ile tym na godzinę tam ciśniesz?
Dycha.
Ty, a ty dojadziesz do końca?
Nie wiem.
Może?
Dojadziesz?
Może?
A bo ja zrozumiałem Boże.
<laughs>
O Boże, o Boże.
Myślałem, że gdzieś...
Dawaj, 81.
O kurwa. Jak ciapek ledwo idzie z pustą, ja nie wiem jak on z pełną pójdzie.
Ja widzę właśnie.
Jeb, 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 jeb.
Patrz, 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 patrz.
Ale te pola to tak... To trzeba będzie wałować na przyszły rok, bo tak trzymi się, że...
Fuck, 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 fuck.
Zaraz wylecę z kabiny.
Dobra, co jadaś?
O no kurwa, jadź do przodu, bo ja z tyłu jestem.
Kurwa, co poszedł? Poczekaj, nawet drzewo jest.
<laughs> O kurwa, dawaj przez las i stój! Prr.
To poczekaj, Bolek, bo ten.
Dobra, jedź ta już.
No jedź, Brunek, jedź.
Ale gdzie kurwa mam jechać?
Tam przez ten.
Przez las?
Nie, tu obok, o, prosto, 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 kurwa, nie widzisz prosto, nie.
On mu pizda, on zgasł.
No cofaj, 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 cofaj.
No weź nie ślepiaj tak, ty jak ci pierdolę światłami zaraz.
Czekaj, bo jeszcze mi Bolka łapie.
To będziesz łośmielony.
Poczekaj, wolno, teraz łapię ciebie.
Kurwa.
Dobra, jedyma.
Czekaj, ile ty na godzinę jedziesz? A dobra, będę na pedałach regulował.
Dycha.
Weź tu wyprostuj tutaj, żeby krzywo nie było.
No wiem, no przecież chyba tak jadę.
O kurwa, ta kukurydza to wyższa od komina w 30.
No, no ty, no sypie w tym roku.
Kurwa. No wiadomo, no w tym roku to jest gites, pompa z majonez.
Kukurydza w farmingu tak samo dobra jak w tym, w
W realu.
Brawo.
realu, nie?
No.
No zależy gdzie jeszcze.
W Tesco też jest spoko.
Ale jadzie.
No to kurwa ładne podjazdy pod pryzmę.
Co do tego?
<laughs> O Boże, Bolek tam nie podjedzie.
No bo przecież tu jest taki uskok stary jak <laughs> kurwa.
Weź swojego Ursusa dużego i to ugnieć.
Wykręć sobie to już, bronczek.
Ja jestem wykręcony. Już.
Nakręć się. Ty kurwa, ta twoja 30 fajnie chodzi.
Nie no. Dobrze, co? W pizdę jej daję tam.
No. Dałeś i palniczek aż miło. Teraz cisza
Ale zajebiście pryzmę zrobiłem i kurwa przyjadź tak i się ucz.
Ale czemu cię... A.
Bo jak zjebiesz to cię zabije.
Zobacz.
Dobra, sorry.
Kozak, kurwa.
Kill you.
Kurwa i myśli, że rolnik.
Nie no, fajnie, fajnie. Już mam 50%. Ty tam już bierzesz na raz całe pole? O kurwa.
Na razie ta.
Ale to szybko idzie. Będziemy ubijać jeszcze 15 minut, żeby odcinek był dłuższy.
No nie, spokojnie, tu jest dycha prawie, a tam to pole jest większe.
Ja tam już lecę od razu z podorywką.
No jest trochę większe, nie? Bo to jest takie malutkie.
No to 20 minut masz odcinka tak to mniej więcej.
No, no, no. Fajnie, fajnie. Nie no, ta kiszonka w tym roku, no dużo kukurydzy nie
Ale
No a Adam popierdala za szybko, no.
było zasiane. Może w przyszłym roku może tej kukurydzy troszkę więcej, co zasiejemy?
w przyszłym roku będę 5 na godzinę jeździł.
O kurwa, czekaj, bo ja pierdolę, co to jest drzewo, czy co to jest? Czekaj, się wykręcę, to ja jeszcze pojadę dosypać się na następne pole, nie?
2D.
Dobra.
Ktoś tam chyba drzwi zamykał.
<laughs>
Gdzie?
Dobra, Adam, jadź tam, nie? Poprzeczniak zrobimy.
No.
Żeby tutaj już nie było nakręcania, tak?
Tamten już jedzie, już będzie trąbił.
O kurwa, Bolek, skąd ty kabinę wziąłeś?
<laughs> Leżała na rowie,
Ej, chuja, ty nie wjada tędy.
<laughs> O kurwa, tak patrzę, ty jak fajnie wygląda z tą kabiną.
<laughs> Zajebista, nie? Teraz znalazłem dopiero przed chwilą.
Stasiek, nie zrobię tutaj tego, bo nie mam jak wjechać.
Dobra, to nie rób poprzeczniaka.
<laughs>
Dobra,
O
Fajna, co?
gotowy?
kurwa, tak patrzę, coś mi nie pasuje, ty. Jadź, Krzysiek.
Jadę.
Fajna, co? Kabina.
Kurwa, co to za jakieś tipi tutaj, co?
Szałas?
<laughs>
<laughs> Tipi.
Ja dopiero zrozumiałem, o co mu chodzi, ty.
Szałas.
Stary, to twoje chodzili ostatnio i budowali tu.
Jakiś szałas, kurwa. Na ostatki, to grubo.
Ty, ja nie wiem, czy to był dobry pomysł, żebym ja tu jeszcze wjeżdżał.
Ja tam, słuchaj, nie wiem, bo to ogólnie...
No, to stój.
Ej, tu masz wyjazd po prawo, patrz, pomiędzy drzewami.
Stój, poczekaj, poczekaj, ile masz, stój, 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 Adaś, stój. Ile masz procent, Bronczek?
94.
Kurwa, wiesz jak u nas się robi, jak się wie, że nie wyrobi? Adam teraz rogala powinien zakręcić, nie? Takiego fajnie wyciąć koło i wrócić.
A tu jest gdzieś wyjazd?
No teraz nie. W prawo skręć, mocno.
Kurwa, czekam,
Tu masz.
No w prawo.
30 nie da rady, w pizdu tam.
No przecież mówiłem ci w prawo, skręcaj, on w ogóle mnie nie słyszę, no.
O Boże, co?
Zobacz, kurwa.
Rura, rura za nią.
<laughs> Dyszel wyrwał, jedź dalej.
O jebany. Ty ładna ta moja kurwa z kabiną.
Rura.
<laughs>
Kurwa tam.
<laughs> Jaki śmiech, kurwa, złowieszczy.
Blaszaka dowalił. Blaszaka z rowu wyciągnął i
Ja ci się dziwię, Bolek, że ty nie grasz z nią cały czas.
poskręcał na 5 trzynastek i porobić.
Nie, bo chciałem bez kabiny. O kurwa, lusterka gumie w każdą inną stronę.
Stój.
<laughs>
O jebany, teraz mi świeci, a masz?
<laughs>
Dojedź tam. Dawaj tu poprzeczniak.
O Boże, jak ciapek klekocze, on już chyba na złom pójdzie w przyszłym roku.
Dawaj na dwa. Poczekaj. Dobra. Zawróć się tam, na moi.
Dzięki.
Uważaj na dom twojej ciotki.
O Boże, jak się wjeżdża na tą pryzmę, to ciapek aż do góry dęba staje.
No. To jest zła pryzma.
Cofnij i jedź prosto.
Dobra, wyrobię to wszystko tu.
Zwolnij trochę, Adam, co? Tak zwolnij do 7.
No to poczekaj. Chciałeś zwolnić, to teraz poczekaj.
Bo za szybko idzie. A ty na H jeździłeś pewnie.
No nie wiem, jadę tak. Już mnie wydał.
Miałeś na H puszczone?
Tak, pewnie. I na pewno tak by mi dobrze na zakrętach jeździł.
Bo nie umie. No to kurs player.
Kurs player.
Yo, follow me za
Jo, bez jaj, za szybko jeździliśmy, kurwa, przecież ta forśniczka to by wypluła tu wszystko.
tłoki.
Nie no, przecież ja, wiesz, naprawiałem.
A tam trochę kukurydza trochę lepsza, to weź zwolnij.
No wiem, tutaj jadę 6, 6, 7.
Bo nawet okrywanie pryzmy nam nie starczy.
No może.
Jedź na 6.
Bolek.
Nie, bo to wtedy wygląda jak...
Bolek, ile masz procent?
Zrobimy jeszcze poprzeczniak chyba.
O kurwa, tu słup jest.
No dlatego będziemy musieli uważać.
No wiem właśnie.
Znaczy ty bardziej. O Boże, jak ty wyglądasz, kurwa, wtedy.
Ty stój, ty stój, Bolek, żebyś się nie rozpędził.
Ja sobie tu po owsie zawrócę.
Na razie poczekaj, Bolek. Trzeba było nic nie robić. Ja bym sobie tutaj jeszcze takie...
Nie, ja chciałem tutaj koło takie fajne.
Klina takiego bym sobie wyciął, żebyś mógł jeszcze wyjechać.
Patrz, ja pięknie tak zrobiłem, zobacz.
A mnie lagło.
Dobra, jadź, wysyp się już.
Nie, jeszcze jak mi tu zrobi, bo przecież to.
Nie no. Jedź, Bolek, dalej. Jedź, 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 jedź.
No, także...
To by było na tyle.
Nie, także Bolek, jak widzicie, znalazł kabinę w rowie.
Bronczek, wiedź tam lepiej. Będzie mi wygodniej.
Jedziemy na.
Mówisz?
Jedź tam, bo
Nie wiem, czy wyhamuluję.
przy razie bym poprosił.
Ja nie wiem, czy 30 tu podjedzie, bo tu taka fest góra jest. Jadziesz ty tam, czy zakopałeś się?
Tak, bo mi rura nie sięga.
Grażyna! Na łóżko.
Jadź.
Czekaj, musiałem się ustawić wszystko ładnie.
O kurwa, za blisko chyba trochę podjechałem.
No trochę. Ale rura
Dobra.
Ej, zrobić ci zajebisty uskok na pryzmie?
daje radę.
Nie, nie, bo ja nie podjadę.
A teraz to...
Potem ludzie będą mówili, że ja nie pojeżdżam tak dobrze.
Łusko.
No serio, chyba trochę na tamtym polu za szybko jeździliśmy.
To będziemy skakać. No. 9, 10 to jednak za szybko jak dla naszych furencji.
No Ciapek to zaraz 4 na godzinę będzie jechał.
Oj tam, oj tam.
Tak coś czuję, ale nie no, fajnie, fajnie. Daję radę.
Nie, żeśmy na sukę się tam wbili, dlatego tak.
<laughs> No wolka, to spoko. To dlatego rozumiem tą prędkość.
Nie no, to będziemy przynajmniej wiedzieli, że trochę wolniej trzeba jeździć, nie?
No, trzeba
No ja.
Dobrze się...
popoliżeć. Nie wiem, czemu mnie tak długo wyszło, ale to chyba akcja na pryzmie była dłuższa.
Dobrze się...
Wtedy.
A co mieliśmy za... Ty ja bolę... Ten Adam, jak ja mam tu teraz wykręcić? Kurwa, zaraz jeszcze pszczoły w kurwie.
Za mną.
<laughs> Ile masz tam tych procentów?
Co?
Ale przygwoździł teraz 30.
Ile masz procentów?
37.
I weźmiesz wszystko?
Jo, 5 kurwa.
Już tam koniec już jest.
Nie wezmę całego pola, no co ty?
Omiń mnie.
Dobra, jadę.
Omiń mnie, bronczek.
Jeszcze raz będziesz musiał tu przyjechać.
Jedź, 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 jedź trochę do tyłu. Dobra, szacun.
Ej, jak coś to nasyp na z przodu, nie?
Jedź. Ale bym ci wciągnął błotniki przednie.
<laughs> Razem z 30 byś mnie wciągnął do środka.
<laughs> Tak fajnie to wyglądało.
Boże, ja mam aż strach koło tej sieczkarni tak blisko, chociaż czy wypadnę z tego, z ciągnika i wpadnę prosto pod sieczkarnię.
No to jakby cię tak buiło w prawo, to już by się tam znalazł.
<laughs> O kurwa.
Dostałbyś tą deską, kurde, motowidła.
Chłopie, tylko nie, proszę nie po głowie tutaj. Boże, ja już wiem, czemu ludzie nie wożą kukurydzy ciągnikami bez kabiny, nie?
No stary, <laughs> jakbyś dostał kurwa, ja ile razy jak nagrywało się i z lufy dostałeś, to bolało.
<laughs> Z lufy. <laughs> Z lufy.
No i co trąbisz, kurwa, baranie? Myślisz, że masz lepszą kabinę, to się możesz chwalić?
<laughs> Patrz, ściągło go, widziałeś?
Nie, nie widziałem.
Jak...
Bo ten do tyłu dał. Jadź.
Ty, co za debil. Ciągnie na ciebie, wiesz o tym?
No Bolek, kurwa.
To jeszcze nie?
No do fulla chcę.
Nie, kur...
No to po co ja tu przyjechałem?
Jeszcze... Jak ja jeszcze zawrócę, jeszcze zmieszczę.
No to...
Co za lujki.
Ja no kurwa, kto ten słup tu postawił?
<laughs> Nie wiem, dzwoń. No jadź, kurwa.
<laughs>
<laughs> Beki nie...
O Boże, ten aż na drugie pole pojechał zawrócić.
Stary, on tam słomę poszedł na sieczkę robić.
A jak się bawić, to się bawić. O kur... <laughs>
I chuj!
Co się stało?
Dzwonię na telefon.
Co się stało, kurwa, co się stało?
Patrz, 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 patrz.
Przytuliło mnie.
Patrz, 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 spali sieczkarnię.
Przytuliło mnie.
Ty jak kombajn w tym traktorze.
Chłopie, jak on już by nie żył, on kabiną zawadził od druty.
<laughs> No i co?
Wiem właśnie. No to wszystko wasza wina, bo tak jeździ ta kur.
Ale to murzyn jest.
A ta rura wariuje do was.
Ja przy tobie wariuję. O,
<laughs>
Tak właśnie w radiu śpiewało.
o, o. Dzięki tobie, słup. No i na chuj ja tu przyjechałem.
Zwariował.
No jeszcze weźmiesz, ja już mam zaraz, ty w sumie może wezmę wszystko, czekaj.
Zaraz ci będzie... Zabiera ci.
No weź,
<laughs> No ja chcę podjeżdżać już.
Ale patrz, ciągnie, ej, jest kilometr, ale to jest głupota, zobacz.
Bolek sobie myśli, no kurwa, ja też chcę.
Jest kilometr, a ciągnie do niego, co nie?
Ja też. Ja nie będę na pusto wracał.
No i tak masz tam pewnie z 5%.
Czekaj.
Ja?
No nie, no jeszcze 10.
13 mam.
To ładnie, to nabiło mu 13 przez ten kawałek. Pozdro 600. To tam zabrał.
Nie no, czekaj, ej, czekaj, jeszcze weźmiesz trochę.
Zabrał ci akurat to 13, co powinno być twoje. Nie, trąbo mi na prawej słuchawce bardzo brzęczy.
<laughs> Żeś nie powiedział, kurwa, ja pierdolę, jaki cham, ty.
<laughs> Nic nie powiedział, kurwa, ja jadę.
<laughs>
Jadę sobie na pełne, ja on mi ucieka, ty.
Ty, Bronczek, jak dojedziesz do pryzmy, nie, to mnie zawołaj.
Po co?
No, zawołaj mnie, bo mu ci pokażę, gdzie masz wykipować.
Już!
<laughs> Chuja.
<laughs> Miano.
Roboty jeszcze nie skończyłeś, chodź tu.
<laughs> Co za debil, kurwa. Wykręcam on.
Jak ta 30 pyrkocze, ja jestem siny, nie?
Dobra, czekaj, Adam. Dasz sobie radę popoliżeć? Albo dobra, poczekaj, zaraz przyjdę.
O, teraz mogliście po prostu...
Dobrze ćwiczyłem biatlon.
Teraz mogli... O co?
Dobrze nie
Mefedron?
<laughs> Metro.
triatlon.
No i na chuj wy to przybiega to wszyscy?
<laughs> Nie wiem.
Chodź tu, kurwa, ej. Tu przejedź ogólnie. Na którą kipujesz?
Ale ciśnie.
Na prawo czy na lewo?
Tam jak ciśnie.
Na dwie!
No stój, nie, ale stój, na prawo czy na lewo?
Naraz!
Stój, nie wjeżdżaj.
Ale ja nie wiem!
Dobra, chodź tu. Chodź tu z tej strony przejedź.
Ta, chuja przejedzie.
Po co?
I tutaj mu kipniesz na prawo tutaj, na początek, bo tu jest najmniej.
Że on nie wiedzie tam, nie załamie się bez prędkości.
Jak nie, załamie się.
Dobra, próbuj mefedron.
U nas to bokiem kiprują takimi przyczepami.
Kiprują. Dobrze się mi prują.
U mnie to koparką podnoszą te przyczepy.
O Boże, <laughs> nie, to chyba dlatego, że nie kipują. Poczekaj, my ją dopchnij zaraz. O Boże, nie o to mi chodziło, tak mieć tu, na wprost stanąć, do stodoły.
To nie wiedzie tak. Ale będzie tam już trigger?
Wiedzie spokojnie, jakby dobrze cofnął i umi.
A tam jest opona.
No to i dam mu oponę zaraz, ja mu przyczepę, chodź tu podepchnij, Adam.
Ale tam krzekorze już tak.
Ty czekaj, ja cofnę.
No właśnie mówię, dasz radę, kurde, Krzychu, teraz chodzisz na prawo jazdy end polone z przyczepką trzyosiową, to dasz radę.
Marki Ursus.
Mów mi, ile tam jeszcze mogę.
Dawaj, ciśnij.
Dawaj!
Do opony daleko, będzie słychać.
Nie słychać.
<laughs> Ja będę napychał.
Nie, spokojnie. Pięknie, kurwa, umisz, umisz. Nie, dlatego łapka się należy, bo on zajebiście.
Ja napycham.
A będzie pizza, jak ona na prawo zacznie kiprować.
Ty, <laughs> o Boże, ale ona nie złapała jeszcze.
Poczekaj.
A, poczekaj, bo ja mam zmienione na ciągnik.
Ej, dawaj. Gdzie jedziesz?
Ale nie, to nie łapię jeszcze, ja muszę cofnąć na to.
Bardziej, jeszcze bardziej. Spokojnie dasz radę.
Dawaj, dawaj, Malina, ciągnie.
Bo to trzeba cały ten przód, bo tu zobacz, jaki jest uskok w ogóle, że tu się przejechać już nie da.
Ja tam pcham ją. Dawaj, Bolek, pchaj ją.
Gdzie ty jesteś, jak cię nie ma tu nigdzie?
Kto? Ja? Za tym.
Dobra, już podepchłem ją trochę. Poczekaj, złamię ją tu w dyszlu.
Słamię ją tu w dyszlu.
Kurwa, no nie da rady, no.
Bo ona ma chyba trigger w środku.
No jak nie?
O, czekaj, jest ty!
Szacun.
Jest pięknie.
Ale patrz, to i tak nie da rady podsypać.
Ty, do przodu, do przodu. Brak wolnej przestrzeni?
Brak wolnej przestrzeni w tym miejscu, co się odpierdol.
Kurwa, co się stało? A nie, bo już tu jest... Dziwnie ubity musi być, ty.
Bo nie jest ubity.
Ale na sukę nas teraz zrobiła w konia.
Dobra, ale ja wysypałem wszystko.
Dobra, to ubijaj, my jeszcze lecimy dociąć.
Dobra, ja ubiję. 30 akurat dużo ubiję, ale no dobra. Nie no, trochę ubiję.
<laughs> Widziałeś go?
<laughs> Jadź!
Jak wyrwał na koło? Dawaj, jestem w domu i przychodź.
Oż kurwa, opony półwyrywałem. Nie da się tego ubić chyba.
O Boże, jaki mijak, weź cofnij.
No.
Całe życie z debila.
Ty, Bolek?
Tak? Nie.
A to się da ubić na pewno?
Tak, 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 tylko to trzeba dobrze ubić.
Tak, tak, tak. Fuck, fuck, fuck.
Bo to nie chcę.
<laughs> To żeś spierdolił, za dużo żeś nakiprował tym rozrzutnikiem. To trzeba teraz wziąć tura i trzeba pojeżdżać.
Nie, bo to naprawdę w tym jednym miejscu to nie chcę w dół iść.
A mi zajebał.
Ale pamiętasz, u ciebie to też nie szło.
Jak nie na równo zrobiłem.
Ale.
Nie szło u ciebie też.
Jak mi kurwa ten.
Jadę.
Tulejki wrzeszczą.
Stary, co moja ciśnie, nie? O Jezu, nie widać nie na kamerce.
Bo to jeszcze będzie sypał, tak?
Tak. Trochę za dużo na środek poszło i dlatego. Trzeba to dobrze teraz do dobre miejsce dojechać, żeby to ten, nie zjeżdżać trzeba. Nie wolno zjeżdżać. Na pierdolę, nie wolno zjeżdżać, ten zjechał.
No. Na razie panowie, ja już się zwijam.
Czekaj, ja wjadę, poczekaj. O Boże, podsypał trochę, zamknął i jedź dalej. Jezus!
Koniec, <laughs> Jezus Chrystus.
Wysypał na mnie prosto.
O czym ktoś przyczepę, dobra.
Ty, poszło, dobrze teraz jest.
No mówiłem, kurwa.
O kurwa, szlaga dostałem, jak odczepiałeś.
Trzeba umieć.
Czekaj, to chyba pójdzie teraz. Weź zobacz, ile jest ubijania. Adam, weź zerknij, ile jest ubijania.
O panie, jeszcze.
Jeszcze 10%.
Kurwa, akcja na dwa ubijanie, dam taki tytuł.
Ej, dawaj, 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 bo idzie, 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 procentami idzie.
Jezus, uważaj!
93, 94, 95, 96, 97, 120.
<laughs>
<laughs> A u mnie jeszcze nie, ty. U mnie jest po 90 w niektórych miejscach.
<laughs> Nie. Ja mam 96 na 100%.
O kurwa, wypadnę zaraz, patrz to! O Jezus Maria!
Zobacz, patrz, patrz. Człowieku, uważaj, żebyś głową w burtę nie zajebał. Ja mam gorzej, stary, szerszenie.
O Boże, Bolek, kurwa, szerszenie zaraz w kabinie.
Jebać. Dobra, 2% panowie jeszcze.
Kurwa, rozjadę chuja.
<laughs>
O, wypierdalaj.
Czekaj.
Dawaj, ostatni procent. Mogę już przykryć silos?
Nie.
Dawaj, mogę już przykryć?
Poczekaj, ja tu prasą wjadę, może będzie cieplej.
O, sprasujemy w
Ej, bo już jest 100%, mogę przykryć?
Ej, to trzeba opryskać.
Kurwa, wsiadł do mnie, ty.
To trzeba opryskać tym. Takim
Ja
Mefedronem.
specjalnym kwasem.
przykrywam. Ja jestem gospodarzem, ja przykrywam.
Ej, to przykryć, dobra, to już przykrywam.
Odsuń się.
Nie przygrywaj, kurwa. Jadę opryskać.
<laughs> Dawaj.
Fermentacja. Dojobał.
Dobra, jest przykryte. O kurwa, jedzie, nie wjeżdżaj na to.
To tu z początku folii, żeby zgniło.
<laughs> O kurwa.
O kurwa.
Ale w
<laughs>
Ale...
opryskiwaczu nic nie ma.
Wypierdalać lanca i rozkładać.
<laughs>
Ty poczekaj, przyniosę ci Roundup.
O Boże, dobra, starczy.
To ja już chciałem...
Starczy.
Serio? Kurwa, już chciałem po ten...
A nie.
Nawozem rozpierdol. O Boże, jedzie z powrotem, czekaj.
<laughs>
Ej, ej, Bolek, wsiadłem jako pasażer do ciebie, co nie?
<laughs>
Ja właśnie widzę.
Jestem pół metra przed maską.
No ja wiem.
Ej, fajne GoPro, mogę nagrywać?
Dobra, dziękuję serdecznie za obejrzenie.
Poczekaj, bronczek, ja spierdalam w chatę ogólnie.
Fajnie. Co? O kurwa, a mój opryskiwacz chuju, łysy.
Ale zajebał. Ej, ale to jest ujęcie z GoPro, ty.
A o kurwa, jak pojechał.
Z GoPro na kiju.
No, także widzicie, Bolek już pojechał <laughs> swoim opryskiwaczem, pewnie pożyczyć chciał.
<laughs>
Na wstecznym.
Także w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie. Mam nadzieję, że się troszkę pośmialiście.
Zawsze.
Wypierdalaj!
Tych przekleństw nie bierzcie do siebie, także
Uważaj, Bolek.
Tak, dokładnie. Adam też nie wiesz.
Nigdy. <laughs> Tipi.
trzymajcie się.
<laughs> Cześć.
Na razie, cześć.
<laughs> Na razie.